W dniu dzisiejszym odebrałem niemałych rozmiarów paczkę Secret Boxa z modelami Hot Wheels. Po powrocie do domu, długo się nie zastanawiając, wziąłem nóż i zrobiłem to. Po otwarciu paczki wiedziałem, że nie będzie to jeden czy dwa modele, a dużo, dużo więcej. Pierwszego wyciągnąłem Mustanga Shelby GT500. Musiałem uważać, żeby dużo nie spoilerować. Drugim modelem był Bentley Continental GT3. Trzecią sztuką natomiast był Mercedes-Benz 580 SEC. A teraz bluruję, ponieważ zapraszam Was, widzowie, na film jutro 3 lipca z dalszego unboxingu i mojej reakcji, a mówię szczerze, było jeszcze grubiej. Dodatkowo pokażę Wam zawartość tej małej paczki, która również była w przesyłce. Pawle i Stajnio Mustanga, bardzo Ci dziękuję i oczekuj rewanżu.